Ała. Ale mnie odrzuciło.
Ej, nie, ej, nie, dobra, ja się chcę z nim bić.
Już go nie ma.
Teraz się wkurzyłem. Dobra, leży.
Muszę
Dobra, uciekamy stąd. Każdy... Nie bijcie mnie, bo my jesteśmy razem, co nie?
Ej, a to nie można założyć.
Dobra, uciekajmy stąd. Jedźcie za mną.
Uciekajmy, uciekajmy.
Wszyscy za mną.
Let's go!
No, no, ty...
Lecicie za mną? Dobrze.
Zabiłeś mi konia, ty debilu!
Nie staj! Zejdź z niego, zejdź z niego, jak najszybciej z niego zejść. Okej.
<laughs> Konik!
No.
O, dobra, jednak chyba przejdzie. O, super.
Jak znajdziecie bizona, to możecie strzelić, ale tylko prosto w głowę, bo inaczej...
A!
Brawo.
O, bizon.
Uwaga, uważaj.
Ła! Goni mnie! Ja dedam! Helpujcie mnie. Ja leżę, ej.
Gdzie ty jesteś?
Bo ja leżę jak debil.
A kto cię zabił?
Gdzie?
Get up. Nie. O.
Gdzie?
Wstawaj, koniu.
Bizon cię zabił.
Nie zabił.
No ale prawie.
Też w niego strzelę.
O, fuck! <laughs> Uciekaj, koniu.
<laughs> Brawo.
Goni mnie!
O nie, żyje!
Zabił mnie.
Nie! A, dostałem!
Bizon leży. Siema.
No. Ej, a jak zeskoczę z tej góry, to się coś stanie mojemu... Zabił.
Ej, tutaj też jest jakiś gość właśnie przy... Ej, co jest? Jak on dziwnie strzela.
Bo on z łuku strzela.
No właśnie widzę. Ej, bo on się zabija. Kuźwa, to powiedziałem.
Zabił. Jadę. Koń jedzie na pomoc. Dlaczego mam wrażenie, że znowu do bizonów strzelacie?
No bo strzelamy.
Okej. Chciałem powiedzieć, że Gungus ostatnio zginął od tego bizona.
No i co z tego?
Jak do tego miasta wjechać? Musimy podłożyć jakieś bomby.
Ała, dostałem!
O, uwaga.
Ej, zabili mnie.
Dostał.
Lewy. Nie, nie lewy.
Dostał. Dobra.
Uwaga.
Ja podkładam bomby, osłaniaj mnie.
A nie masz bomb przecież kupionych.
A no to, a ty masz?
Zginąłem. Nie wiem, czy mam. Uważaj. Może odpuszczamy tej wiosce. A Gungus chyba wyszłeś z teamu przez przypadek.
Nie.
No tak, bo już nie mam na ciebie gwiazdki. A nie, jesteś, dobra.
No to ty podkładaj szybko.
Okej! Zabiłem go, w sensie tak dokładnie to go Bizon dobił, ale ja go, wiesz, strzałem.
Okej. Dobra. Podchodzę. Coś do mnie strzeliło chyba. Tak, jest, jedzie.
A ja mu... Osłaniam cię, ty podkładaj. Osłaniam cię!
Ej, słuchaj, no i super.
Ło! Jakiego on ma konia? Dostał koń 82.
A mnie zabili.
Da, rzuciłem.
Żeby was strzelał.
Jest!
Rzuciłem.
Helpuj! Ale no tu jest chłop! Ja daję.
Ja też.
Porobił nas dwóch.
A dwa dynamity nie wystarczyły.
Jest tutaj.
Nie wiem. A czekaj, to ile ten dynamit kosztował?
50.
A no, ej, no to mnie stać.
Ich tu jest dwóch.
Zginąłem.
Ten.
No, a mnie związali. Ej, mnie do więzienia zamknęli.
Okej. <laughs> Dobra.
Więzienia się zamknęli?
To chodź, idziemy uratować go.
No.
Jesteś?
Tak.
Bierz kolejny, jedziemy go uratować. Nie, goni cię!
A ja się nie...
Uważaj, uważaj.
Ej,
Ej, złapał mnie!
ja się chyba zamieniłem na dobrego.
Pomocy, złapał mnie! A, zabije mnie!
No, to fajne podboje.
Czemu nie mogę reset charakter? Czemu nie mogę reset charakter?
Ej, a czemu się nie mogę uwolnić?
Poczekaj. Ja cię uwolniam.
On mnie chciał zabić, ale zostało mi jeszcze trochę HP.
Uwolniłem cię. Uwolniłem cię, chodź.
Ej, uważaj!
Mhm.
O, super.
No.
Uwolniłem się!
A gdzie wy poszli?
Uwolniłem się! Szybko!
Bierz konia i...
A gdzie wy poszliście?
Nie wiem, tu coś jest.
Jesteśmy w kopalni, na kopalni.
A to w prawo czy w lewo?
Mnie złapał. A nie ma konia, nie ma konia.
A, zabił mnie.
O, widzę was.
A, mnie też zabił.
Jako dobry. O! Leciałem gdzieś mega, ale to mega z wysokości.
To było głupie, wiem.
A, tu, wanted, dobra.
Ej, bo ja nie umiem wyjść stąd XD.
<laughs> On gdzieś się błąka.
O, jakoś wyszedłem.
A my tu chyba koniami wjechaliśmy. O, siema! Możesz sobie wziąć swojego konia.
I właśnie tutaj spadłem.
Czy tam muła.
Były strzały.
Mi chyba koń zdech.
Na pewno nie zdech, to zaraz wstanie, zaraz wstanie.
No to go przywołaj.
Wstawaj, mały gnojku.
Jak coś słyszę strzały. Ty strzeliłeś do niego?
No, ale nie w kopalni.
No, strzeliłem 25 minut.
Nie wiem.
Ej, mam strzałę obok siebie.
Miałem... Masz?
Szybko do Gungusa.
Bo miasto tu jest.
Mhm. Dobra, jedziemy.
Napadamy na... Robimy napad na miasto.
Tylko poczekaj, poczekaj teraz. Masz dynamit?
No nie, bo to jest takie otwarte miasto, tak jakby.
Ale gram na kompie. Masz dynamit?
No nie.
Róbcie fikoła. O. Dostał.
Uważaj się.
Wow!
Dobra.
Brawo, ThalGun. Chodź tu za domek.
Mam... Uwaga!
Kolejny. Ja padam, ja padam.
Zginąłem.
Jedziemy na nich?
Nie, no coś możemy stąd strzelać w teorii, co nie?
Jedziemy.
No, ciekawe, czy trafimy.
Uwaga!
O!
Ale wy jesteście...
Nie żyję.
Cześć, nie, ja w to nie gram.